Pudełko przed nami, oryginalne N G C, zawiera w sobie klipę Sobieskiego. Proszę zobaczyć, jak ładnie N G C to zapakowuje, czy to jest pianka, żeby to się nic nie porysowało. Proszę Państwa, w takim stanie zapakowana świeżo klipa, nic nie porysowana, piękny, duży slab, ale sama forma, owszem, ważna, istotna, najważniejsza jednak w tym wszystkim jest moneta, która znajduje się w środku. Proszę Państwa, a w środku znajduje się klipa, która jest jedyną ocenioną przez N G C jak dotychczas na notę P F, czyli proof. O ile klipy z Trauguttem dość często otrzymują noty proof i ogólnie w naszym odczuciu klipa z Trauguttem jest no, dużo prostsza, łatwiejsza, częstsza na rynku do pozyskania, to już Sobieski nie jest taki łatwy. I tu mamy egzemplarz z pięknego, z pięknej odbitki świeżego stempla, z bardzo wyraźnym lustrem i jednocześnie z patyną starego zbioru. Spróbujmy zbliżyć to na, na kamerce. Proszę Państwa, ta jakość lustra, ta jego intensywność została przez N G C doceniona właśnie notą P F. P F sześćdziesiąt trzy. Jedyna klipa Sobieskiego w tej chwili w tabelach N G C oceniona na notę Proof. Bardzo atrakcyjna pozycja i temat prób drugiej R P to jeden z ciekawszych tematów do zbierania dwudziestego wieku. Piękne pozycje, w większości rzadkie. Można zbudować piękny zbiór niepospolitych, niewidywanych monet. Cieszyć się rzadkościami. Oczywiście to lustro, proszę Państwa, ustawione odpowiednio do światła. Wyraźnie nam tutaj miga w tle. Patyna niezbyt równomierna, no ale taka jest, po prostu tak spatynowała ta moneta, leżąc przez lata w dotychczasowej kolekcji. Polecamy jedynego Sobieskiego w P F sześćdziesiąt trzy.